W szpitalu w Szczytnie zaczął działać nowoczesny oddział intensywnej terapii. Łóżka i sale są monitorowane dwadzieścia cztery godziny na dobę. Podobnie pacjenci, nad którymi bezpieczeństwem czuwają personel oraz między innymi kardiomonitory czy respiratory.
Praca na oddziale intensywnej terapii jest bardzo ciężką pracą, intensywną, bo tu leżą pacjenci przeważnie w ciężkich stanach z niewydolnością wielonarządową, więc ciągły monitoring dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Inwestycja kosztowała niemal dwa miliony złotych. Nowy O I T znajduje się w miejscu starej izby przyjęć. To kolejna w tej kadencji powiatu inwestycja w szpital. W ostatnich pięciu latach w placówkę zainwestowano grubo ponad pięćdziesiąt milionów złotych. Dobudowano nowe skrzydło, odremontowano sale, powstały nowe oddziały.
Gdyby nie ta bryła, dzisiaj nie byłoby O J O M-u, dzisiaj nie byłoby zakładu opiekuńczo-leczniczego, dzisiaj by było, nie byłoby innych oddziałów, a mamy jeszcze wiele, wiele pomysłów.
Ordynatorem O I T jest Pelagia Hołdyńska-Pruszyńska. Oddział dysponuje sześcioma łóżkami. Do tej pory były trzy. To większe bezpieczeństwo dla pacjentów, ale nie tylko.
Docelowo to będzie pozwalało nam na kształcenie kadry medycznej, jeżeli chodzi o specjalizacje lekarskie z anestezjologii.
Szpital od lat wspiera samorząd województwa. Podczas otwarcia O I T obecna była wicemarszałek Sylwia Jaskulska.
Inwestycje w zdrowie to są najlepsze inwestycje. Wiemy, ile one kosztują, ale każdy z nas prędzej czy później trafi do szpitala. Dlatego też tak ważny specjalistyczny sprzęt, świetna kadra, a taką mamy.
Powstanie nowoczesnego O I T to element całościowej modernizacji szpitala w Szczytnie. W ostatnich latach placówka przeszła kompletną metamorfozę, ale to nie koniec zmian.
Jedną w głowie mamy cały czas na, nas, na najbliższe rozdanie unijne, czyli na środki z, z Krajowego Programu Odbudowy. Chcemy mieć nowy blok operacyjny, bo to jest bardzo ważne. To nam otworzy następne nowe kierunki, otworzy nam następne nowe możliwości.
Rozwojem szpitala zachwycony jest profesor Dariusz Onichimowski, konsultant wojewódzki do spraw anestezjologii i intensywnej terapii.
Super, że te starania Państwa wieloletnie no, są zakończone no, takim efektem. Gratuluję Państwu zebrania kadry, bo budynek to jedno, a kadra to, to drugie i dużo prościej jest zbudować budynek niż zebrać kadrę.
Szpital w Szczytnie stał się nowoczesną placówką z doskonałą kadrą lekarzy i personelu pomocniczego. Nowy O I T to bezpieczeństwo każdego z nas.
Na pewno wzrośnie bezpieczeństwo, tak? Pacjenci operowani nieraz wymagają pilnego zaopatrzenia w ramach O J O M-u. Tutaj mamy nowe miejsca i będzie na pewno zawsze czekało dla takiego potrzebującego pilnie pacjenta.
Łącznie przez szczycieński szpital przewija się rocznie grubo ponad siedem tysięcy pacjentów. Placówka dysponuje sto sześćdziesięcioma pięcioma łóżkami.